Co rundę się dostaje jedna ekipa i są trzy mecze. Są trzy reboot rundy jakby.
Nie.
I w każdej będzie mniej osób, nie? Czyli wiesz, jak teraz się Kami dostanie, to Kubix będzie miał slota na Kami Splicie, wiesz co chodzi?
A, dobra, to tak działa. To będzie 32 teamy next tylko. Okej, rozumiem.
Kami bardzo mocno bije jakichś rywali. Najważniejszy fight! Gama Kami!
Kami musi.
Jest!
115!
Oni to wygrają!
Mamy to.
Was! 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 A tego go podniósł i nie zjadł go!
Nie
Nie, nie
I
zjadł.
zjadł.
dlatego nie wierzę w to! Dobra, zobaczmy dalej. Seti. Seti zrobi spaza Skara, Teku zrobi spaza Skara i Kami ma spaza i ma MK.
To nie zjadł.
No jest git, tylko on musi łowić flopery. Dobra, no jest gitara siema, to mi się bardzo podoba. Wszyscy Polacy, wszyscy Polacy.
Tam strefa idzie, a ziomek se na koralowych chilluje bombę.
Dobra, zobaczmy Kamiego. Czy Kami ma jakieś floperki? Kubiks? Yahoo. Oni nie mają w ogóle rybek. To będą musieli wyjechać w jakiegoś Kamińskiego, żeby mieć rybki, nie? A Kami? Kami ma dwa flopery, no już nie jest aż tak dobrze, ale no jakby jeszcze coś zabili i zabrali, to i tak byłoby git, nie?
Doczam.
No to jest ten dzień. Ja bardzo chciałbym dwa teamy jeszcze chociaż polskie. To było tak blisko teraz. Yahoo kill? Kubik dead! No to Yahoo kill, ale w Kubiksa wjeżdża stado słoni. Kubiks, uciekaj.
Dobra.
Cendrik, Kubik w tarapatach. Nie, proszę, proszę, Kubiks. Żyj.
On jest sam już.
No widzę.
A, dupę, czyli co?
Ale on da radę, on da radę. On jest mocny.
Pixel dedówę zaliczył.
Oni go wezmą, pa, on go weźmie. No nie, i go nie
Nie weźmie go.
O,
On to weźmie do nieba, co najwyżej kogoś ze sobą jeszcze za chwilę.
weźmie.
Ale to jest wszystko.
Pa, oro.
Ma go!
Kefi co do piramidki co wskoczył.
Co jest?
Jak Kuba X wygra tą grę.
<laughs>
Nie! Jak on wygrywa tą grę, to jest 25 giftów od buta. Przecież to jest... Nie wiem.
Okej, klipujcie.
Kappa. Nie, ty, ale żyją. Mają wszystko, ty. Znaczy teraz to już nic, ale może ten. Dobra, zobaczmy, no.
No nie szło to.
Kubiksa, a Kubiks dead, ale Kefi stay alive. No to Kefi chyba jakiegoś klacza robi. Ty, on się pali, dusi. No, 60 materiałów to chyba dead. Seti. No musi, Kami znowu ma blisko zona, błagam. No co wy świrujecie, macie tyle matsów. Teku Kami, wam ostatnio odebrało możliwość wygrywania gier. Pokażcie, że tak nie jest.
Blokadę mają na winy.
No, mają jakąś. Jakieś top dwójki ładują, top trójki. Niech walną top jedynkę. Potrzebują tego dzisiaj. Polacy pod placement zawsze grają, no to pokażcie siłę polskiego placementu. O kurde.
Czyli na ich się cofa. Nie musi budować aż tak.
Ta.
Belsetti, muszą to zrobić.
Ja pierdzielę.
Kurde.
Okej.
O, tu
Ponad próg,
Okej.
mają...
100 tylko.
O, do góry.
O.
Mają mało serca, no ale tu zaraz Teku i Kami wlecą z jakimiś fragensikami, coś mi się wydaje. IQ Wike zginie.
Oni high wchodzą chyba.
Ale jest zajebista strefa, bo oni są pierwsi w tym zonie już.
Nie, nie. Na górkę muszą wejść, no, po prostu. Oni mogą dać jakieś łatwe laserki. Już tylko 6 osób ginie i nie ma Storm Surge'a, więc git.
No, no. Kefi zabija Michę. Polak Polaka zabija.
Dobra, Kefi z fragiem, no to dobrze, jakby miał jakiś refill z niego.
Slicks na HG, Slicks na HG.
Proszę, Kami bardzo mocno bije jakichś rywali. Laserek za 100.
Git mają Sarge'a już.
Tak, ale Surge tak nie będzie potrzebny, bo to...
Jak macy tylko.
Dwie osoby giną. 600 materiałów u Kamiego, UTK 300 i u Setiego 1100.
Jak macy tylko u nich musiałem.
Jest całkiem spoko. Teraz bardzo mocno bijają rywali. Tego to jeszcze zabudowuje plecy, żeby na pewno nikt im nie wszedł na nie. Teraz Polacy zaczynają swoją tiki-takę.
Nie no, to jest gra podwójna na nich. Zona mają praktycznie.
Rojo wyeliminowany, Airwax wyeliminowany. A Polacy tutaj jako pierwsi rotują do strefy. Muszą teraz uważać na rywali.
No, mają mega dobrą sytuację.
Oj! Oj!
Jakby ich zabili, to był koks.
Oj!
Patrz, patrz, patrz!
Jakiś frag w ogóle.
Fraga ma.
Nie wiem za co, ale nice. Teku z fragiem.
No ten Slick se tam na high grandzie chilluje, to jest ich największa przeszkoda.
No, no, no. Ej, jest dobrze, jest dobrze.
A jeszcze jakiś polski team jest? Teku zabij... Aha, to jest opóźnione.
Teku tego gościa dobił jakby. Stasiowy
Stasiowy umarł.
Stachu dead.
wyeliminowany, ja pierdzielę. Teku z kolejnym fragiem.
Ej, po chill, widzowie.
Teku dwa fragi, a Kami musi się tutaj zacząć leczyć.
Slick spadł. Czyli ostatni team został Polaków.
Sings dead, no to Polacy, top 7.
Kami.
Gangster Teku, Gamma Kami i BL Seti. Wszyscy w trójkę przy życiu, top 5.
To oni nie schodzą na dół?
Top 5.
No za chwilę będą dropowali raczej.
Zobaczymy, jaki zone będą.
Nie, nie dropują, czekają na zona. I wraca.
Ile maców, ile
Idealnie.
Cofa się, nice.
maców? 260.
No te tipi z góry spamią.
190 i 500. Jest git, jest git, jest są git macy jak na lighta.
Kami, ile ma ryb? Zobacz Kamiego.
Kami ma dwa flopery, wiemy to spokojnie. Jeszcze ma jednego tego, więc zajebiście. Apteczki używa. To jest to.
Slick zginął, a Slick był na HG.
I Slick zginie na HG. Zajebiście, Polacy, jazda! Gamma Kami obija
Nice,
Zabija.
jeszcze maestro.
morda!
Muszą zabić, muszą.
Maestro!
Jest, jest frag.
Oni to zrobili! Oni to wygrają!
Mamy to.
Muszą. Top 4 widzowie i są całym trio. Pozostałe, nie, jest tylko jedno trio. Malibuka tylko może im zaszkodzić, nikt inny. Jeżeli go zabiją, teraz, najważniejszy fight. Proszę. Gamma Kami,
Kami musi.
Jest!
115!
Nie.
Proszę. Na razie mają 100 100.
Dlaczego lak jest?
Jest, błagam, błagam, jest szansa.
Chilluję. Aby Kami tylko nie umarł.
Oni mają tak dupnego zona, musicie go zabić.
Nie, o nie.
Nie, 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 błagam.
Gamakami, proszę cię.
Polacy, majem 0 HP tam ma.
Zon się cofa, kurde.
Spamują w nich.
No i
Muszą ich
Dobra.
zabijcie.
zaspamować, oni mają mało HP, oni wygrają z nimi.
Podmień tam tak podmień.
Tak jest! Zabija! Shizo King dead, zostaje Majem i Malibuka.
Nice.
Polacy jako ostatnie trio jest w całości.
Tak, tutaj jest duo, duo, trio polskie. Mają jeszcze flopery, schodzą na totalny low ground, będą walczyć z Malibuką i ekipą. Oj, cały czas blisko siebie, cały czas bliziutko dostają spam, 120 materiałów u Kamiego.
Akcje się kończą chyba.
UTK 80, jest fight!
Dawaj, dawaj, musicie zabić.
O kurde, dobra.
Zginął, zginął.
Frag jest. Jeden knock.
Seti zabił.
Seti zabił.
Tromalibuka ostatni.
Góra, góra! Góra!
O nie.
Mordo Hage.
To jest duo, to jest duo!
High.
O, to Malibuka im jeszcze tu przeszkadza.
Malibuka i duo na high.
No.
Proszę, Czami. To Lnuew, to trio Slixa.
Gamma Kami. Masz, uważaj! To jest Malibuka, nice! Kami z fragiem!
Nice! Nice, mają macy,
Top 2! Privitu!
Muszą, proszę, proszę,
wygrali to.
Proszę!
Kami. Ma ryby.
Seti 0 HP! Nie, tu witu. Teku i Kami, jesteście lepsi, jesteście przepotężni. Nice!
Patrz, w boksie jest!
Zabijają Nuewa! Gamma Kami Teku!
1 na 1, 1, 1
Proszę.
To jest ten mecz!
na 1. O nie.
2 na 1.
Jest Gamma Mergin i Teku Kami na high groundzie.
2 na 1.
Rzucają sobie flopery, Kami schodzi.
Oni maców nie ma! Kami.
Kami versus...
Proszę.
Nie. Teku leży.
O kur...
Kami versus jego teammate.
Teku, nie, proszę.
O nie.
No,
Teraz Kami spamuje, proszę, nie. Proszę. Nice! Nie! On ma jeszcze flopera.
Jedz go. Ile on ma tego leczenia?
On to... Nie.
Nie wiem, czy on to wygra, ty.
On to wygra, bo on ma zona. On to wygra, bo ma zona.
Już nie ma. Mają tyle samo HP praktycznie. Nie wiem, kto wygra. Nie.
Kami ma mniej, Kami ma mniej.
Kaj ma mniej o 10.
Nie.
Nie trafił, nie!
Nie no, kur...
Top 2 to jest niemożliwe!
Ja.
Nie, dlaczego?
Nie chce mi się.
Ja pierdzielę, nie.
Dwa razy Polacy top 2.
To jego kolega z drużyny.
Który tam z nim siedzi na bootcampie, czaisz?
Z organizacji.
On tam do nich przyjechał. Nie, zjadł go, zjadł go. On by był nie... O, nie, Kamil tutaj ma tego flopera i co on z nim zrobił? Rzucił go. I zszedł. A tego go podniósł i zjadł. I nie zjadł go!
Nie
Nie, nie
I
zjadł.
zjadł.
dlatego nie wierzę w to! Tak mi się wydawało, że tak było. Dlatego on miał dwa.
Zresztą go zjadł na 70 HP.
A on gdyby tu jednego tika, gdyby przesiedział w tym zonie, bo mógł.
Jakby Kami nie dał mu tego flopera, to by wygrali. Ten na 70 nie zjadł.
Tak, on zjadł na 70 HP.
Nie, tu misnął pompę. Ale ta pompa chyba tak czy inaczej by nie była za taki damage.
A, że Kami zjadł na 70 HP jeszcze flopera, tak?
No.
Ja pierdzielę, to kolejne 10 HP.
A mu zostało
To było
No, ale
dwa, czyli...
kluczowe.
rozumiem czemu, bo on się bał. On się bał, że on go piknie.
No tak, bo on myślał, że on tu piknie, a on wyszedł do tyłu, co nie, to nie miał pewności, że on tak zrobi.
No. Prawda.
No ale wiesz.
Jak miał zero matsa.
Ja pierdzielę. To jest tak niemożliwe. I jeszcze tutaj ta ostatnia pompa, tylko on miał ciężko, bo wiecie, on... Nie wiem, czy zadałby aż 60 z takiej odległości. To była mega ciężka pompa do trafienia.
No, wątpię.
Ja też. Tutaj co najwyżej mógł próbować wyjść na spray.
Tu mógł trafić fajny damage, jak skakiwał tamten.
Tu jakby go z dołu złapał, a już 10 HP. Po prostu strzelił z Free Fire'em. Nie wierzę w to, nie? Takie unlucky.
A on go jeszcze trafił!
Takie unlucky.
On go jeszcze trafił.
Tak, no trafił go Marcin.
Er hat keine Mats.
Alles gebrochen.
Was macht er da? Was? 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 Ticket down! Ticket down, Chat! Und jetzt kam mir der Pole im Lowground ohne Mats! Ohne Flopper, ohne Mats, ohne Gun! Das kann's nicht sein.
Oh, Kami richtig gut. Kami hat's, oder?
Nein, er hat's nicht. Er hat nicht gewonnen.
Kami hat's nicht.
Er hat nicht gewonnen. Er hat nicht gewonnen. Er hat nicht gewonnen, Chat! Was? Was?
Slick zaspamował tylko jakimiś losowymi literkami, a Artur odpisał let's go w komentarzu.
Aha. Nie, Slick ten. Slick zrzucił.
No zobacz se ten.
Run reaction.
Ale on zginął od zona, a nie od pompy.
One build. Yeah, build. Floppers. Build, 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 build.
On miał 3 flop. 2 czy 3 miał.
Just build.
Ej, działa tobie live, Matek?
Four build.
Nie.
Teraz włączę.
Click this shit. Just wait, just wait. No second.
On miał 3 flopery.
It's only out. Don't peek. Yeah. He might have heals. Go.
Let's go! Let's go! Let's fucking go, man! Let's go!